W ekspresowym tempie zaprezentujemy teraz wyjściowe ustawienia obu ekip, bo już wszystko gotowe, żeby rozpocząć ten mecz. Rozpoczynamy oczywiście od drużyny GKS-u Bełchatów. W bramce z numerem 1 Tomasz Kucharski, dalej z trójką Norbert Warmus, numer 5 to Patryk Pytlewski, z siódemką Kacper Popławski, numer 8 Wiktor Kościuk, z siedemnastką popularny Serek Serhij Napolov, z numerem 18 Szymon Sarnik, 19 to Jakub Bartosiński, z numerem 21 Adam Dębiński, z 30 kapitan tego zespołu Łukasz Wroński i numer 33 Natan Wysiński. Szkoleniowcem GKS-u Bełchatów jest oczywiście pan Radosław Pęciak. Poznajmy wyjściowy garnitur, który na ten mecz uszykował właśnie szkoleniowiec Damian Hebda. W bramce młodziutki Tymon Wojciechowski z numerem 22, dalej z szóstką Jakub Pek, siódemka to Kacper Kondracki, z dziewiątką Dominik Kozera, z dyszką na plecach zagra Eryk Jarzębski, numer 11 Oskar Kordykiewicz, z 16 Mateusz Młynarczyk, z numerem 17 Fryderyk Misztal, numer 23 to Dominik Pawłowski, numer 26 Maciej Kołoczek i numer 30 kapitan tej ekipy Dawid Wierzba. Jarzębski, niezłe dośrodkowanie, świetnie biega Kordykiewicz. Oskar Kordykiewicz ponownie do Eryka Jarzębskiego. Wykłada mniej więcej na 15 metr! 1-0! Świetna akcja, ponownie aktywna ta lewa strona. No i jest otwarcie wyniku. Kacper Kondracki, druga bramka w tym sezonie. No to po drugiej stronie barykady możemy to samo powiedzieć właśnie o Dawidzie Wierzbie, który teraz musi ratować sytuację Wroński. Właśnie blokuje Wierzba, ale trochę na własne życzenie ta sytuacja. No i jak tylko wyciągasz pomocną dłoń do rywala i ten nie boi się tego wykorzystać, dzieją się właśnie takie rzeczy. Na własne życzenie gospodarze tracą bramkę. Mamy już 1-1. No i jak na razie w tych dotychczasowych 12 ligowych konfrontacjach pomiędzy Olimpią a GKS-em padło 5 zwycięstw żółto-biało-niebieskich, 4 remisy i 3 triumfy właśnie ekipy GKS-u Bełchatów. Jeśli chodzi o bilans bramkowy, 14-13, rzut karny, długo czekał z gwizdkiem Przemysław Czerw oczywiście. Zastanawiałem się właśnie, jaka będzie decyzja, ale trochę to analizował pan arbiter i jego zdaniem będzie rzut karny dla Olimpii. Doskonale wiemy, że no rzut karny to jest taka bardziej wojna nerwów. No i kto ją wygra, kto wytrzyma teraz ciśnienie. Informacja od Wikielec TV. Wasilków prowadzi z Ząbkowią. Kordykiewicz ruszył Oskar Kordykiewicz kompletnie zmylony. Tomasz Kucharski 2-1. Olimpia wraca na prowadzenie. Szansa na wyjście z kontrą dla ekipy z Elbląga. Wysoki pressing założony przez brunatnych, ale dobrze poradzili sobie z tą pułapką gospodarze.
Dośrodkowanie teraz w pełnej okazałości. Widzicie Państwo to miejsce, gdzie ulokowani są kibice GKS-u Bełchatów, ale to kibice Olimpii Elbląg mają powody do radości. Oskar Kordykiewicz po raz drugi, 3-1 dla gospodarzy. Więc gorąco Państwa jeszcze raz zachęcam do tego, żeby zostawić subika na naszym kanale, żeby zostawić łapkę w górę, no i przede wszystkim, żeby spotkać się z nami w poniedziałek na naszym kanale podczas magazynu Betclic trzeciej Ligi Grupy Pierwszej. No właśnie, gra puszczona i bramka Dominika Maruchy. Dobra decyzja, rozkłada ręce gracz Olimpii Elbląg. No ale to chyba dobra decyzja arbitra, że nie ma rzutu karnego, a jest bramka finalnie. Brawo, Przemysław Czerw bardzo przytomnie analizował grę, poczekał z gwizdkiem do samego końca i dał niesamowitą radość temu chłopakowi z numerem 15. Dominik Marucha z bramką, 4-1. No tutaj chyba już kropeczka nad i w słowie Wiktoria po stronie drużyny Olimpii Elbląg. No i ten przysłowiowy gwóźdź do trumny GKS-u Bełchatów.